Zadanie piąte. Liczba trzy i dwadzieścia jeden jest przybliżeniem liczby dodatniej n z niedomiarem. Błąd bezwzględny tego przybliżenia jest równy dwanaście setnych. Oblicz błąd względny tego przybliżenia i wyraź go w procentach. Więc mamy dane, że przybliżenie z niedomiarem wynosi trzy dwadzieścia jeden, błąd bezwzględny wynosi dwanaście setnych, mamy obliczyć n i mamy obliczyć delta. Czyli n obliczamy ze wzoru na błąd bezwzględny przybliżenia, czyli ze wzoru delta równa się wartość bezwzględna z n odjąć p. Wstawiam do tego równania, otrzymuję wartość bezwzględną z n odjąć trzy dwadzieścia jeden równa się dwanaście setnych. N odjąć trzy dwadzieścia jeden jest liczbą dodatnią, bo przybliżenie jest niedomiarem, zatem opuszczam wartość bezwzględną, pisząc tę samą liczbę, czyli n odjąć trzy dwadzieścia jeden równa się dwanaście setnych, z tego wyliczam n. N równa się dwanaście setnych plus trzy całe dwadzieścia jeden setnych, czyli n równa się trzy i trzydzieści trzy setne. Teraz można obliczyć błąd względny delta ze wzoru. Delta równa się wartość bezwzględna z n odjąć p przez wartość bezwzględną z n. Wstawiam do wzoru, czyli delta równa się dwanaście setnych w liczniku, w mianowniku trzy i trzydzieści trzy setne. Rozszerzam ułamek przez sto, czyli w liczniku otrzymuję dwanaście, w mianowniku trzysta trzydzieści trzy. Skracam przez trzy, otrzymuję w liczniku cztery, w mianowniku sto jedenaście, czyli delta wynosi cztery sto jedenaste. Wyrażam błąd względny w procentach, czyli delta razy sto procent równa się cztery sto jedenaście razy sto procent równa się czterysta przez sto jedenaście procent. W przybliżeniu daje nam to trzy i sześć dziesiątych procent. Czyli można zapisać odpowiedź, że liczba jest równa trzy całe trzydzieści trzy setne. Błąd względny tego przybliżenia wyrażony w procentach wynosi trzy i sześć dziesiątych procent.